Szanowni Państwo, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Karol Nawrocki z małżonką panią Martą Nawrocką.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani Prezydentowo. Od trzydziestu pięciu lat harcerki i harcerze Związku Harcerstwa Polskiego przekazują betlejemskie światło pokoju. Ten symboliczny ogień zapalany corocznie w Grocie Narodzenia w Betlejem. Światło trafia w Polsce do władz publicznych, centralnych, lokalnych, trafia do podmiotów gospodarczych, trafia do instytucji, trafia wreszcie do tysięcy polskich rodzin, które nie wyobrażają sobie Wigilii bez tego płomienia na swoim wigilijnym stole.
W tym roku, po rocznej przerwie spowodowanej zawieruchą wojenną, światło ponownie zostało zapalone w Betlejem. Oczywiście Betlejemskie Światło Pokoju nie kończy swojej wędrówki w Polsce. Tak jak my przyjmujemy to światło od lat od naszych przyjaciół skautów słowackich, tak przekazujemy je dalej na północ Europy. W tym roku Betlejemskie Światło Pokoju popłynie na flagowym żaglowcu Związku Harcerstwa Polskiego Zawisza Czarny do naszych przyjaciół skautów ze Szwecji. Co roku Betlejemskiemu Światłu Pokoju towarzyszy hasło. W tym roku jest to pielęgnuj dobro w sobie. Wychodzimy z założenia, że człowiek mający ogromne pokłady dobra powinien stale szukać, w jaki sposób można je jeszcze wzmacniać, a także szukać tych obszarów, w których trzeba coś zrobić, przeciwdziałać. Wierzymy, że tylko emanując dobrem, transmitując dobro do naszych przyjaciół, znajomych, ale także do lokalnych społeczności, rzeczywiście myśli, idee skautowe będziemy rozprzestrzeniać. Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani Prezydentowo, zechciejcie Państwo przyjąć z rąk najmłodszego pokolenia członków Związku Harcerstwa Polskiego Betlejemskie Światło Pokoju.
O zabranie głosu uprzejmie proszę prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Karola Nawrockiego.
Drogi panie przewodniczący, bardzo dziękuję. Szanowna pani przewodnicząca, drodzy przedstawiciele Związku Harcerstwa Polskiego, ale są też z nami przedstawiciele Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej, ruchy skautowe, drogie druhny, drodzy druhowie. Zazwyczaj witam się w Pałacu Prezydenckim słowami dzień dobry, a jako zwierzchnik Sił Zbrojnych zazwyczaj mówię czołem żołnierze, a dzisiaj powiem czuwaj. Bardzo się cieszę, że odwiedziliście Pałac Prezydencki z tą piękną tradycją. Jak mówił pan przewodniczący harcmistrz, trzydziestopięcioletnią tradycją dzielenia się tym, co piękne i co ważne, a więc światłem pokoju, za którym przecież stoi konkretna, tak ważna dla nas symbolika, która ważna jest także dla ruchu harcerskiego W całej Polsce i na całym świecie, a więc wy w Polsce służycie przecież Bogu i Polsce i w tym symbolicznym świetle pokoju całe te wartości dane nam przez Jezusa Chrystusa dzisiaj w sposób symboliczny trafiają do Pałacu Prezydenckiego, więc ja przede wszystkim chcę podziękować, że betlejemskie światło pokoju z groty Narodzenia Jezusa Chrystusa trafiło do mnie jako do prezydenta Polski, do mojej małżonki, do naszej rodziny, ale też do moich wspaniałych współpracowników. Więc dziękuję i za piękną tradycję, którą dzisiaj jako nowa para prezydencka rozpoczynamy na następne pięć lat, ale zapraszam już w kolejnych latach. Nie wyobrażamy sobie wspólnie z żoną, z moją rodziną i z naszymi współpracownikami naszej Wigilii bez światła pokoju z Betlejem. Ja nie po raz pierwszy odbieram to światło, bowiem jako prezes Instytutu Pamięci Narodowej co roku miałem tę satysfakcję, aby gościć Państwa, gościć wspaniałych druhów w Instytucie Pamięci Narodowej, więc bardzo serdecznie dziękuję. Rozpoczynamy nową tradycję, starą tradycję, ale nową z nową parą prezydencką, bo mój poprzednik, pan prezydent Andrzej Duda, także zawsze witał Państwa w Pałacu Prezydenckim. I myślę sobie, drodzy Państwo, że Jezus Chrystus w swoim kazaniu na górze zapisanym w Ewangelii według świętego Mateusza powiedział przecież: jesteście światłem świata. Powiedział to do swoich najbliższych apostołów, ale to światło świata za sprawą nauki chrześcijańskiej życia, śmierci i zmartwychwstania Jezusa Chrystusa płonie już ponad dwa tysiące lat. Tak, za tym światłem idą te wartości, które też są tak bardzo ważne dla naszej ukochanej ojczyzny, dla Polski, wartości chrześcijańskie, a więc miłość, miłosierdzie, szukanie pokoju, którego potrzebujemy dzisiaj na świecie, a sytuacja na Ziemi Świętej mówi o tym najbardziej. A dla mnie, jako dla prezydenta Polski, jednym z zadań jest zachowanie pokoju w naszych granicach, w granicach Rzeczpospolitej, a to światło będzie mi w najbliższych dniach o tym przypominać. Bardzo dziękuję, drodzy druhowie, za ten dzisiejszy dzień w imieniu swoim, swojej małżonki, moich współpracowników, a korzystając z okazji chciałem życzyć błogosławionych, zdrowych, pełnych pokoju, radości, czasu z rodziną świąt Bożego Narodzenia i wszystkiego dobrego w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, choć wiem, że w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, o czym powiedział mi były druh, były harcerz, pan minister Wojciech Kolarski, będę miał kolejny raz okazję spotkać się z harcerzami. Nie mogę się już doczekać. Niech to będzie dobry rok dwa tysiące dwudziesty szósty.
A nie wyobrażam go sobie bez zaangażowania polskich harcerzy, polskich druhów. Jesteście solą naszej ziemi, choć nigdy nie byłem harcerzem, to zawsze przez swoją długą drogę instytucjonalną, życiową z wielkim szacunkiem i uznaniem patrzyłem na to, jak dbacie o to, co jest zresztą hasłem tegorocznej edycji, a więc poszukiwania samego dobra w sobie, a walka z samym sobą jest na każdym etapie chyba walką najtrudniejszą. Ja chcę to powiedzieć jako prezydent Polski, że walka z samym sobą o dobro w samym sobie, o miłość, o miłosierdzie, o szacunek do drugiego człowieka jest tą walką, którą musimy toczyć każdego dnia, a znajdując dobro w sobie, możemy dzielić się nim także na zewnątrz i za to wam serdecznie dziękuję. Jesteście dowodem na to, że zwyciężając z samym sobą, wygrywając ze złem, dobrem, możemy tworzyć świat lepszy, świat pełen pokoju, zrozumienia i wartości chrześcijańskich. Czuwaj.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. O zabranie głosu w imieniu organizacji harcerskich biorących udział w uroczystości proszę harcmistrz Annę Malinowską, przewodniczącą Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani Prezydentowo, życzymy, aby nowonarodzony Chrystus umacniał w Was łaski wiary, nadziei i miłości w służbie dla Państwa i wszystkich tym, tych, którzy Was otaczają. Błogosławionych świąt. Czuwaj!
Dziękuję, pani przewodnicząca. Uprzejmie proszę teraz księdza kapelana prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej oraz księży kapelanów harcerzy o przeniesienie betlejemskiego światła pokoju do kaplicy Pałacu Prezydenckiego. W tym czasie towarzyszy nam kolenda w wykonaniu harcerzy z hufców Czechowice-Dziedzice, Tarnobrzeg oraz Nisko.
Szanowni Państwo, na tym kończymy oficjalną część uroczystości. Zapraszam teraz wszystkich Państwa na część nieoficjalną do sali obrazowej. Dziękuję za uwagę.